Czy zastanawiałeś się kiedyś, które partie mięśniowe u mężczyzn są najbardziej atrakcyjne dla kobiet? W dzisiejszych czasach, kiedy ideał męskiego piękna jest nieustannie kształtowany przez media, warto zrozumieć, co naprawdę przyciąga uwagę. Zacznijmy od klatki piersiowej. Ta potężna partia mięśniowa jest symbolem siły oraz męskości. Rozwinięta klatka piersiowa dodaje pewności siebie i podkreśla męską sylwetkę. Następnie mamy mięśnie brzucha. Płaski i umięśniony brzuch to nie tylko symbol dobrej kondycji fizycznej, ale także dowód na zdrowy styl życia. Nie zapominajmy również o mięśniach naramiennych. Szerokie i silne ramiona są nie tylko atrakcyjne, ale także świadczą o sile i zdolności do ochrony. Plecy to kolejna partia mięśniowa, która przyciąga uwagę. Szerokie plecy dodają proporcji ciału i podkreślają męską sylwetkę w kształcie V. Na koniec mamy pośladki. Niestety są bardzo często pomijane, ale dobrze rozwinięte pośladki są dla wielu kobiet symbolem atrakcyjności i siły. Pamiętaj, że aby osiągnąć estetyczny wygląd, ważne jest regularne ćwiczenie, zbilansowana dieta oraz cierpliwość. Każdy ma inny gust, więc najważniejsze jest, aby być po prostu zdrowym i zadowolonym ze swojego ciała. Obserwuj po więcej wiedzy.